Po przesłuchaniach żołnierze mieli być wzywani przez dowódcę jednostki i wypytywani, co mówili. Szef przekazywał im, że nie widzi szans na dalszą współpracę z nimi, który proceder kradzieża, kradzieży paliwa potwierdzili, żeby było jasne. Aha. No i po tych rozmowach właśnie mówimy o tym panu pułkowniku, który z moich informacji dalej jest dowódcą szóstego Samodzielnego Oddziału Geoprzestrzennego. Dziennikarze ustalili, że wielu żołnierzy wycofało swoje zeznania, podtrzymał je natomiast pan kapral, o którym dzisiaj mowa. W kolejnych miesiącach był poddawany ogromnej presji, a także obniżano mu coroczne oceny aż do dostatecznej, co otwierało furtkę, jak zresztą mundurowi wiecie, do wyrzucenia go ze służby wojskowej. Doprowadziło to do epizodu ataku paniki na terenie jednostki wojskowej w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i o tym właśnie się wtedy dowiedziałem. Lekarze zdecydowali o skierowaniu kaprala na